Okazuje się, moi drodzy, że marka Hogert to nie tylko narzędzia warsztatowe. Wciąż poszerzają swoją ofertę. Tak się stało w tym przypadku. Urządzenia pneumatyczne. Ja dostałem do przetestowania dwa pistolety lakiernicze. Świetnie się składa, bo tą motoramę muszę polakierować na kolor czarny. Pewnie wielu z Was zastanawiało się, jak zacząć lakierowanie, jaki pistolet najlepiej do tego kupić. Więc dla Was właśnie jest ten filmik. Może nigdy tego nie robiliście, nie wiedzieliście, przysłowiowo jak się mówi, co się z czym je. Opowiem Wam o tym, co mogą te pistolety i nawet pokażę Wam, jak one działają. Zajmiemy się najpierw większym pistoletem. Facet zawsze większe weźmie. Jedzenie jak dają w restauracji, zawsze większe. Otworzymy sobie opakowanie. I tu Wam powiem, że dobrze są zapakowane, także możecie nawet transport wysyłkowy brać. Ok. Pistolet dysza średnicy 1,4 mm. Odpowiednia do lakierów bezbarwnych, jak i do lakierów kolorowych. Nakręcamy. Jest to pistolet ze zbiornikiem górnym. Nie potrzebuje wspomagania. Przewód ciśnieniowy dopinamy szybko złączką i tak naprawdę pistolet będzie gotowy, tylko jak nim lakierować. Każdy szanujący się pistolet na rynku powinien mieć trzy regulacje. Regulacja pierwsza: ciśnienie powietrza, które doprowadzane jest do pistoletu. Tutaj regulujemy sobie ilość tego ciśnienia, które idzie nam z kompresora do zbiornika z lakierem. Dwa, dawka, którą chcemy dostarczyć do dyszy, aby powietrze wypchnęło ją na zewnątrz. Tutaj tak samo mamy regulację, jest blokada, czyli tak zwana pamięć. Możemy sobie zablokować, żebyśmy wiedzieli, w której pozycji poprzednio mieliśmy ustawiony. Dodatkowo trzecie pokrętło, które ustawia nam pióropusz, wachlarz, z jaką szerokością chcemy lakierować element. Jeśli będzie to element duży, fajnie rozszerzymy sobie pióropusz, mamy wtedy piękne krycie. Jeżeli mamy mały element, ustawiamy minimum, skręcamy powietrze praktycznie na minimum i będziemy mieli cienki strumień lakieru. O tym pistolecie już coś Wam opowiedziałem, zajmijmy się jego mniejszym bratem.
O, tu kruszynka taka, no. No i dobrze, no widzicie, no, zgrabny. Troszeczkę wiecie, z czym mi się to kojarzy, nie? James Bond i jego partnerka. <laughs> Nie, ale tak naprawdę. To, co Wam mówiłem, trzy regulacje na dużym pistolecie, tak samo i ten mały pistolet. Regulacja powietrza, regulacja dawki, regulacja strumienia, z jaką zostaje wypychany lakier. Pojemniczek 100 ml, tak naprawdę fajny do malowania małych elementów. Na przykład, jeżeli nie mamy kompletnie styczności, nie mieliśmy nigdy z lakierowaniem i chcemy polakierować taką ramę do lustra, to ten pistolet będzie idealny do ustawienia sobie odpowiedniej dawki, pomalowania ładnie krawędzi, aby nie było zacieków, no bo przecież tego nie chcemy. Bardzo fajna rzecz, nawet dla majsterkowicza, który chce, nie wiem, zrobić fajną lampkę, zrobić prezent żonie, tym pistoletem da radę i co najważniejsze, nie potrzeba do tego dużego kompresora. Ciśnienie zasilające do tego pistoletu to 3 bary. Wystarczy malutki kompresor, który większość facetów ma na przykład w swoich garażach do pompowania kół. W zupełności wystarczy do tego pistoletu. No dobrze, oba te pistolety wykonane są w technologii HVLP, czyli mamy bardzo małą stratę materiału. Lakier wiadomo, ma swoją cenę, więc po co go wyrzucać w powietrze? One są tak ustawione, że jak najmniej tego lakieru będzie nam uciekało na boki. Cóż jeszcze mogę Wam powiedzieć o tych pistoletach, moi drodzy? No, ja bym nie mówił. James Bond i jego partnerka powinni raczej ruszyć do lakierni. Czas na prace praktyczne. Rama do lustra, pistolety, zapraszam do lakierni. No i dobrze, moi drodzy. Towar, czyli w tym przypadku czarny lakier, jest już w pistolecie. Zobaczmy, jak działa pistolet. Ustawiona dawka na ostro, wąskim strumieniem. Rozkręcamy naszą regulację. Widzieliście? Od razu bardzo szeroko. Wiadomo, że jeśli lakierujemy, lakierujemy z bliższej odległości i bardzo ładna, równa powierzchnia. Jeśli chcemy zmniejszyć ilość lakieru, który dochodzi nam do dyszy, skręcamy naszą dyszę i nawet wtedy, jeżeli rozkręcimy pistolet maksymalnie, ledwo idzie. Odkręcimy, pióropusz.
No i proszę bardzo. A? I Picasso by pozazdrościł. Sprawdźmy mniejszego brata. To dziwnie w ręku tak wygląda. O, dosłownie mgiełka. Precyzyjna robota, małe elementy, a można naprawdę to fajnie zrobić, ale zobaczmy, co on potrafi, jeśli byśmy go troszkę rozkręcili. Dosłownie mgiełka. Czyli jeśli mamy jakiś malutki element, nie wiem, ozdobnik na przykład do mebla, jakiś dekor, ten duży pistolet może być problem, żeby to ładnie polakierować, natomiast tym pistolecikiem jesteśmy pięknie w stanie sobie własne inicjały wymalować. <laughs> Ale nie po to się spotkaliśmy tutaj przecież, żeby sobie inicjały malować. Lustro będzie. Na razie mamy ramę. I teraz fajnie ten malutki pistolet. <clears throat> Przy pomocy tego małego pistoletu śmiało nałożyłem lakier na krawędzie. Nie obawiam się, że cokolwiek mi spłynie, powstanie niechciany zaciek i właściwe malowanie. Rama do lustra musi wyschnąć, trzeba tylko wkleić lustro. A dla kogo ta rama, dowiecie się w następnym filmiku. Warto oglądać, nie tylko lustro.